Siemanko widzowie, dzisiaj gramy w letnim obby i dzisiaj was czeka ta niespodzianka, bo gram w letnim obby z Kacprem, moim przyjacielem. O, tu jest właśnie. No i dobra, lecimy. Tylko musimy się zregenerować wszystko, <laughs> widzowie. Czekaj, bo tu mamy tą fortunę takie. Ciekawe, ile tu mamy w ogóle procent. Chodź. Dołączono do FIFA Fan 0. Dobra, lecimy. Coś mi się zacina, ale nie wiem, co mi się zacina. To jest w ogóle letni obby. Napiszcie w komentarzach, czy kiedykolwiek graliście w letnim obby. Teraz mamy tu jakieś schodki. 3%. Nie, chodźże tu, no. No bo zacina mi się tu. O, patrzcie, mam takiego fajnego misia. Tylko szkoda, że się nie pokazuje, he. No patrzcie, co tu się dzieje. Muszę tak? Jeździć. Graj tu. Sobie bierzecie do innej gry. Nie ma mowy. A, on poszedł. A nie, bo on teraz gra ze mną. On już tam jest! Szybko musimy go dogonić, widzowie. Dobra, jesteśmy. Tu. Tutaj teraz. Aha. <laughs> Chodź. Chodź, chodź, szybko. Szybko chodź, no bo ten film może grać ten film może być tylko w tym. No, może mieć 13 minut. <laughs> Trafiam. O, on nie trafił. To. No. <laughs> Kacper, tu, tu i tu. Atman E. Ustake its play. Plates. Place. Dobra. No, gdzie ty jesteś? No, gdzie? Aha, bo to znika. Nie, poczekaj na mnie. Dobra, idę. Idziemy. Sobie wszystkich pomiń etap. Przejdź do końca. Nie, oczywiście my tego nie chcemy. Mi się wydaje, że tu jest 100 poziomów. No samochodzik! Pojedę sobie z Kacprem. On ma takiego fajnego donata tu. Ale mam ochotę na takiego donatka.
Otrzymuje odznakę. Tom Gobaczyn wygrywa na nagrodę użytkownika Banana Studio. Mi się wydaje, że to coraz większe. Ej, widzicie, to jest jakaś fajna zjeżdżalnia. A! Ale fajnie! No, właśnie. Oczywiście możecie napisać też w komentarzach, czy lubicie tą grę. Czy graliście w tą grę. Czy w ogóle ją znacie. I możecie też dać subika i lajka. Jupi! No, fajnie. Czekaj, muszę sobie poprawić kamerkę. O. Nie! Jingle bells. Dobra, lecimy teraz na takiej kamerce. O kurde. Aha, nie przemyślałam tego. Dobra. S. Nie, no nie będziemy tutaj żadnych powiadomień. Ja nie chcę, bo ja wiem. Ja wiem, jakie tu mogą być powiadomienia. No mogli tutaj dodać coś fajniejszego. Wrum. O, no wiadomo, że to znika. Tylko strasznie wolno to znika. Czy ktoś coś napisał? Spalony kaktusik przeszedł tor przeszkód. O, dobra, idziemy. Aha, dobra. No już idę, idę, idę. Idę, idę. Jupi, jupi, jupi. Ej, co to jest? Pierwszy raz coś takiego widzę. Aha! Dobra. Gdzie może być albo dołem, albo górą. Albo dołem, albo górą. Co wolicie? Górą czy dołem? Chodźcie tu wszyscy razem. Aha, bo ja mam jeszcze tutaj bęk. Dobra, lecimy. He, he, he. To trzeba się unosić pewnie. To wiadomka akurat. O, już mamy 30. Ej, chyba że jest 50, bo tak, bo mamy 50%. Czyli to jest jednak 50 poziomów? Nie wiem. Nie mam bladego pojęcia, ale idziemy teraz na górę. Na górę wspinamy się. Na górę wspinamy się, wspinamy się na górę, wspinamy, wspinamy się na górę, na górę i tu. Jupi! A, myślałam, że to była... O kurde! O kurde! Aaaa! I teraz zjeżdżamy? Nie, nie zjeżdżamy. Chodź. O, widzicie tamto? Oj. Tam będzie się chyba działo. Tak, 55% mamy. Na bank tu jest jednak 50.
Aha, no to brak komentarzy. Tomek Baczyn wygrywa nagrodę użytkownika Banana Studios. Szybciej, chodź, szybko, szybciej. Bo się spóźnisz na kawę. Jupi, jej. Cześć! O, patrzcie, jakie te kule są fajne. Znaczy, jakiś kredyt, to się nazywa kredyt, czy kule, czy jakoś tam. O, no pójdę sobie tędy. No to wiadomka, no przecież. Nie no, chodźmy już. To jest 50 poziomów i mamy 65%. Bo tak nawet pisze. Oj, no to pięknie. Czekamy. Lecimy dalej, dalej, dalej. Oj, <laughs> coś się zbagowało. Już mamy 68%, a może tu jest 70 poziomów? Skąd ja mam wiedzieć? Robot i normalny człowiek. Wow. <laughs> Tylko pytanie, czy my możemy właśnie tutaj iść? A? Chodź, chodź, tylko ostrożnie. Jezus Maria. Dobra, tu. Zgaduję, że tu. Zgaduję, że tu. Zgaduję, że tu. No, wiadomka. O, teraz no nareszcie. Aaaa! Nie, to jednak będzie 50 poziomów, bo już mamy 75%. Tym Belczyn wygrywa nagrodę użytkownika Banana Studios. No kurde, dwa razy tu już spadłam, no. Szybciej wracamy. Ej, what? Się tam pojawiłam. Dobra, trzeba przeskoczyć tu tym razem. No, idziemy. Czyli jednak tu jest 50 poziomów, widzowie. Szybko. Nie! Aha, bo my mamy wskoczyć na ten żółty klocek. Gdzie to? Aha, tu, dobra. Szybciej. Czemu mnie w ogóle tam odrodziło? Dobra, szybko. O nie! Aha, no dobra. Pomiń etap. <laughs> Nie no, żartuję, nie będziemy pomijać. Let's swing the wall. Ej, wiecie, widzowie, jakby byście pisali i nie wiem, wasz znajomy by to przetłumaczył na angielski, bo właśnie to jest przetłumaczone na angielski. Szybko leć, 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 leć. Aaa! Uff. Jakim cudem. Dobra. Ojejciu, ale genialne.
No i właśnie mamy, już zaraz to kończymy. Chyba że jednak, a jednak nie 50 poziomów, jednak 100 poziomów, nie. Co ty, 70 poziomów. Dobra, teraz speedrun. No szybciej. Bo moim widzom już się nudzi. Lataj, skacz wyżej. Wow. Dzięki za podpowiedź. Dobra, lecimy dalej. Tylko teraz tu i tu i tu. Ojejciu, syrena. Wow. Syrena, syrena, syrena. Syrena. No patrzcie, on ma takiego fajnego donata tutaj na plecach. A ja mam pizzę. Mam pizzę. <laughs> Możecie zobaczyć tylko oczywiście na moim kanale, więc zapraszam serdecznie. Ale tu też możecie zobaczyć. Szybko. Żółty i żółty, i różowy i czerwony. Różowy, czerwony, żółty. Aha. Wow. I to dalej lewituje. Dobra, szybko. Nie! A! Szybko! Wow, ej, jak to fajne jest. Dawaj, Kacper, idziemy. Co się... O. O kurde. Nie! <laughs> Hehe. No dobra, no to przejdziemy najwyżej. Ti hi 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 hi, da na na na. Ti ni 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 ni. Jedziesz lasagna, graj. Nie no, żartuję. O, o. To pa, widzowie, dziękuję wam serdecznie za oglądanie, a my widzimy się jutro. Papatki.